Ja naprawdę czasem nie wiem, jak mam skomentować czyjś komentarz. Lepiej może po prostu się nie odzywać. Nie wiem, czy to boty piszą, czy normalni ludzie. Ale jeśli ktoś zarzuca mi wprowadzanie w błąd albo opowiadanie bzdur, a w tym samym komentarzu pisze, że taśmę papierową powinno się moczyć, no to coś tu jest nie tak. Musicie wiedzieć, że żadnych taśm przyklejanych na połączenia płyt się nie moczy. Żadnych. Czy to amerykańskiej, bo i takie teorie widziałem w komentarzach, czy flizeliny, czy papierowej, nie moczy się żadnej. Jest to niezgodne ze sztuką i niezgodne przede wszystkim z zaleceniami producenta, który jakby się dowiedział, żeście taką taśmę pomoczyli przed przyklejeniem i mieli do niego pretensje, że coś popękało, bo taśmę sprzedał gównianą, to jakby to producent usłyszał, to by się odwrócił albo jeszcze bardziej popukał po głowie. Naprawdę staram się nie krytykować innych. Jeśli im to wychodzi, jeśli jest ok, jeśli dają na to gwarancję oni sami, że wszystko będzie ok przy takich na przykład namaczaniach. Okej, dobra, niech robią po swojemu, nie krytykuję, nie wypowiadam się, nie udzielam na ten temat, ale może czasem, jeśli ktoś kogoś krytykuje, to czemu jego nie skrytykować za takie głupoty?